Feliksa Zapiec, Bronisław Mieczysław Szatkowscy, Roman Józef Olasińscy, Petronela Józef Lejman, Franciszek Kostrzewski, Andrzej Zatora, Helena Jan Ruteccy, Zofia Jan Szalbot, Helena Kajetan Zawiccy, Jan Nowak, Teresa Kazimierz Zbyszek Markowscy, Janina Adam Ryszard Kopczyńscy, Klara Henryk Janina Stanisław Kopczyńscy, Anna Antoni Franciszka Pażniewscy, Michalina Konstanty Kopczyńscy, Czesława Mieczysław Markowscy, Halina Jan Majda, Zbigniew Urbanik, Izabela Zenon Ryszard Zapiec oraz dziadkowie Adrian Zbigniew Politowscy, Ignacy Anna Szymańscy, Elżbieta Duszyńska, Janina Genowefa Józef Andrzej Seweryn, Jerzy Chojnacki, Stefan Chórski, Eugeniusz Izdebski, Bolesława Szczapa, Jadwiga Franciszek Bojarscy, Zenon Stanisław Pupkowscy i dziadkowie z obojga stron, Elżbieta Wróblewska, Andrzej Lucyna Podolak, dziadkowie Wawrzonkowscy, Józef Zenona Fila, bracia Krzysztof Zdzisław Fila. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Naszym modlitwom polecają się nasi bliscy zmarli: Anna Mirosław Majda, Barbara Wincenty Mariola Kowalscy, Anna Tadeusz Czesław Zacharscy, Krzysztof Sławomir Zapiec, Janina Henryk Krutulscy, Feliksa Leonard Zapiec, Włodzimierz Prykowski, Feliksa Stanisław Pyzdrowscy, Leszek Dzięciołowski, Feliksa Franciszek, Henryk, Urszula, Wiesław, Piotr, Sławomir Sztuczka, Marzena Maciejczak, Anna Paweł Jadwiga, Janek Kopczyńscy, Cezary Kramarczyk, Helena Piotrowska, Irena Eugeniusz Włodzimierz Kaźmierowscy, Wacława Celmer, Marta Iwańska, Marek Rutkowski, Krystyna Jerzy Kwiatkowscy, Stanisław Halina Chojnaccy, Ryszard Teodora Zbigniew Janusz Cecylia Telesfor Andrzejewscy, Helena Leon Malinowscy, Maria Wacław Bartłomiej Ryder, Wanda Tadeusz Gutowscy, Domicela Putlewska, Zbigniew Kazimierz Jan Franciszka Politowscy, Edward Józefa Zenon Andrzej Barbara Prylińscy, Longin Urbański Janusz Winniccy, rodzice Krutulscy Urbańscy i Winniccy, Marian Kędzierski, Kazimierz Ośmiałowski, Elżbieta Strużyna, Henryk Zofia Strużyna, Edward Wincenty, Anna Chojnaccy, Kazimierz Jerzy Eugenia Danuta Wojciechowscy, Antoni Józefa Bogdan Izabela Danuta Mamrzyńscy, zmarli z rodziny Mamrzyńskich, Zofia Stanisław Ignacy Kamińscy, Dominika Maksymilian Stanisława Jaworscy, Danuta Henryk Stojak, Arkadiusz Lewandowski, Maria Władysław Lewandowscy, Anna Wincenty Chojnaccy, Stanisława Józef Salamon, Krystyna Czuba, Bartosz Frymarkiewicz, Genowefa Henryk Wolman, Anna Wincenty Eska, Stanisław Sprysiński, Jan Zofia Długaszek, Czesław Zofia Kołodziejscy, Julia Maria Urlich, Ryszard Kulik, Fred Sadowski, Anna Bauer. Zmarli z rodziny Kołodziejskich i Rakowskich, Halina i Michał Pawłowscy, Zdzisław Władysław Helena Damazy, Urszula Rutkowscy, Jan Nowak, Tomasz Witt, zmarli z rodziny Rutkowskich, Marciniak i Pawłowskich. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Dobry Jezu, a nasz Panie, daj im wieczne spoczywanie. Światłość wieczna niech im świeci, gdzie królują wszyscy święci, gdzie królują z Tobą, Panie, aż na wieki wieków. Amen.
Przybądź, Panie, bo czekamy Twego przyjścia wyglądamy, bo źle nam żyć bez Ciebie. Gotujmy drogę Panu, prostujmy ścieżki Jego, przemieńmy swoje życie, odwróćmy się od złego. Gotujmy drogę Panu, prostujmy ścieżki Jego, przemieńmy swoje życie, odwróćmy się od złego.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, zwłaszcza dzieci z klasy trzeciej B, która dzisiaj za chwilę po kazaniu będzie się przedstawiać jako kandydaci przygotowujący się do pierwszej spowiedzi i Komunii Świętej. Zaznaczyłem, że przygotowujemy się też do spowiedzi, bo dzisiaj w Ewangelii usłyszymy o Janie Chrzcicielu, który będzie wzywał do nawrócenia, a ludzie, którzy będą przychodzili do niego przyjąć od niego chrzest, wyznawać będą grzechy.
To jest ważny sposób myślenia o sobie, że uświadamiamy sobie popełniane błędy i nie zrzucamy winy na innych, tylko myślimy, może ja coś zrobiłem nie tak. I dlatego bardzo się cieszę, że akurat w świetle tej Ewangelii dzieci będą mogły tutaj siebie przedstawić całej wspólnocie parafialnej. A jednocześnie bardzo proszę, żebyście już nie myśleli o tym przedstawieniu, tylko słuchali uważnie mszy świętej, Słowa Bożego, a na pewno wszystko uda się. Nawet gdy ktoś się trochę pomyli, to jest nic strasznego. Proszę się nie denerwować, nie stresować i spokojnie czekać na to przedstawienie. A teraz uświadamiamy sobie, że jednak popełniamy błędy i potrzebujemy Bożego miłosierdzia i o to prośmy teraz, przeżywając szczerą skruchę. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad Módlmy się. Wszechmogący i miłosierny Boże, spraw, aby troski doczesne nie przeszkadzały nam w dążeniu na spotkanie z Twoim Synem, lecz niech nadprzyrodzona mądrość kształtuje nasze czyny i doprowadzi nas do zjednoczenia z Chrystusem, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Czytanie z księgi proroka Izajasza. Wyrośnie różdżka z pnia Jessego, wypuści odrośl z jego korzeni i spocznie na niej duch Pana, duch mądrości i rozumu, duch rady i męstwa, duch wiedzy i bojaźni Pana. Upodoba sobie w bojaźni Pańskiej. Nie będzie sądził z pozorów, ani wyrokował według pogłosek. Raczej rozsądzi biednych sprawiedliwie i pokornym w kraju wyda słuszny wyrok. Rózgą swoich ust uderzy gwałtownika, tchnieniem swoich warg uśmierci bezbożnego. Sprawiedliwość będzie mu pasem na biodrach, a wierność przepasaniem lędźwi. Wtedy wilk zamieszka razem z barankiem. Pantera z koźlęciem razem leżeć będą. Cielę i lew paść się będą pospołu i mały chłopiec będzie je poganiał. Krowa i niedźwiedzica przestawać będą z sobą przyjaźnie. Młode ich razem będą legały. Lew też jak wół będzie jadał słomę. Niemowlę bawić się będzie na gnieździe kobry, a dziecko włoży swą rękę do kryjówki żmii. Zła czynić nie będą, ani działać na zgubę po całej świętej mej górze. Bo kraj napełni się znajomością Pana, na kształt wód, które przepełniają morze.
Owego dnia to się stanie. Korzeń Jessego stać będzie na znak dla narodów. Do niego ludy przyjdą po radę i sławne będzie miejsce jego spoczynku. Oto Słowo Boże.
Pokój zakwitnie, kiedy Pan przybędzie. Boże, przekaż Twój sąd królowi, a Twoją sprawiedliwość synowi królewskiemu, aby Twoim ludem rządził sprawiedliwie i ubogimi według prawa. Za dni jego zakwitnie sprawiedliwość i wielki pokój, zanim księżyc zgaśnie. Będzie panował od morza do morza, od rzeki aż po krańce ziemi. Wyzwoli bowiem biedaka, którego wzywa, i ubogiego, który nie ma opieki. Zmiłuje się nad biednym i ubogim, nędzarza ocali od śmierci. Niech Jego imię trwa na wieki, jak długo świeci słońce, niech trwa Jego imię. Niech Jego imieniem wzajemnie się błogosławią. Niech wszystkie narody życzą Mu szczęścia.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Najmilsi, to, co niegdyś zostało napisane, napisane zostało także dla naszego pouczenia, abyśmy dzięki cierpliwości i pociesze, jaką niosą Pisma, podtrzymywali nadzieję. A Bóg, który daje cierpliwość i pociechę, niech sprawi, abyście wzorem Chrystusa te same uczucia żywili do siebie i zgodnie jednymi ustami wielbili Boga i Ojca Pana naszego, Jezusa Chrystusa. Dlatego przygarniajcie siebie nawzajem, bo i Chrystus przygarnął was ku chwale Boga. Albowiem Chrystus, powiadam, stał się sługą obrzezanych dla ukazania wierności Boga i potwierdzenia przez to obietnic danych ojcom oraz po to, żeby poganie za okazane sobie miłosierdzie wielbili Boga, jak napisano. Dlatego oddawać Ci będę cześć między poganami i śpiewać imieniu Twojemu. Oto Słowo Boże.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja.
Przygotujcie drogę Panu, prostujcie ścieżki dla Niego. Wszyscy ludzie ujrzą zbawienie Boże. Alleluja.
Alleluja. Alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
W owym czasie wystąpił Jan Chrzciciel i głosił na pustyni judzkiej te słowa: Nawracajcie się, bo bliskie jest Królestwo Boże. Do niego to odnosi się słowo proroka Izajasza, gdy mówi: Głos wołającego na pustyni: przygotujcie drogę Pana, prostujcie Jego ścieżki. Sam zaś Jan nosił odzienie z sierści wielbłądziej i pas skórzany około bioder, a jego pokarmem była szarańcza i miód leśny. Wówczas ciągnęły do niego Jerozolima oraz cała Judea i cała okolica nad Jordanem. Przyjmowano od niego chrzest w rzece Jordanie, wyznając przy tym swoje grzechy. A gdy widział, że przychodzi do chrztu wielu spośród faryzeuszów i saduceuszów, mówił im: Plemię żmijowe, kto wam pokazał, jak uciec przed nadchodzącym gniewem? Wydajcie więc godny owoc nawrócenia. A nie myślcie, że możecie sobie mówić: Abrahama mamy za ojca. Bo powiadam wam, że z tych kamieni może Bóg wzbudzić dzieci Abrahamowi. Już siekiera do korzenia drzew jest przyłożona. Każde więc drzewo, które nie wydaje dobrego owocu, będzie wycięte i w ogień wrzucone. Ja was chrzczę wodą dla nawrócenia. Lecz ten, który idzie za mną, mocniejszy jest ode mnie. Ja nie jestem godzien nosić mu sandałów. On was chrzcić będzie Duchem Świętym i ogniem. Ma on wiejadło w ręku i oczyści swój omłot. Pszenicę zbierze do spichrza, a plewy spali w ogniu nieugaszonym. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Alleluja, alleluja, alleluja.
Zapraszam dzieci, zwłaszcza drugą, trzecią B. Bliżej, chodźcie bliżej. Trzecia B jest przejęta mocno, nie? Ale zapomnijcie o tym. Na razie, na chwilę o tym zapomnijcie. Chciałbym dzisiaj porozmawiać o chrzcie. Pamiętacie swój chrzest? No nie. Tylko macie zdjęcia ewentualnie, białą szatę i świecę. Dlaczego nie pamiętacie o swoim chrzcie?
Bo wtedy byliśmy mali.
Bo byliście bardzo mali. I co jeszcze, Tymon?
I przez to nasz mózg wykasowywał wszystkie, żeby myśli, że te wspomnienia, żebyśmy mieli miejsce na teraz.
No dlatego też dzisiaj w tych przedstawieniach będziecie przypominać sobie datę swojego chrztu. I teraz to, co zrobili wasi rodzice podczas waszego chrztu, gdy w waszym imieniu wyznali wiarę, to podczas pierwszej Komunii Świętej wy to zrobicie. Ale zanim to zrobicie, jest ważny moment spowiedzi. A o tej spowiedzi